Cześć Wam, bardzo serdecznie Was witam. Dzisiaj trochę prywaty będzie, trochę Wam pogadam. Nie było mnie trochę, słuchajcie, dostałam po prostu efektu zamrożenia na tle stresowym. Przyszły mi złe wyniki cytologii, spotkało mnie to już drugi raz w życiu, pogłębiałam badania i przez tydzień nie mogłam funkcjonować normalnie. Nie, no dłużej niż tydzień, chyba z półtora tygodnia. Więc powiem Wam, że to jest taki lęk i taki stres, jak czekacie na jakiś rodzaj histopatologii, że no po prostu człowiek nie może funkcjonować. Ja też byłam w takim stanie i dopiero dzisiaj mi taki kamień z serca spadł, więc dopiero dzisiaj pomyślałam sobie, Jezu, dobra, mogę wrócić do swojego normalnego trybu życia. Więc wracam z wielkim oddechem ulgi. Ja jestem bardzo pilnym uczniem, jeżeli chodzi o przegląd kobiecych spraw. Robię co roku wszystko i powiem Wam, ja już miałam historię sprzed 3 lat. Zachęcam każdego do cytologii płynnej, robionej raz do roku. Więc tak, robię takie badania cały czas, w zasadzie bardzo terminowo, ale to mnie wcale jakoś nie uchroniło przed stresem i kolejnymi badaniami. Więc człowiek się po prostu cieszy, jak może już wrócić do swojego życia, jeżeli się okazuje, że jest okej, po prostu trzeba to kontrolować i tak dalej. O Boże, słuchajcie, to jest takie uczucie, jak znajdujecie pieniądze w jakiejś kieszeni, w jakichś spodniach, albo jak myślicie, że zgubiliście wszystkie karty do bankomatów i nagle one się znajdują. No trudno mi to w ogóle opisać, ale jak ja wpadam w jakiś taki właśnie stres na tym punkcie, że czekam na wyniki, a drugi raz już mnie to dotyczyło, to nie mogłam po prostu funkcjonować. Ciągle miałam rumieńce ze stresu w pracy, nie mogłam się skupić. No nawet nie nagrywałam, bo nie wyobrażałam sobie, że siądę i będę do Was zagadywać, opowiadać Wam coś, bo nie byłam w stanie z siebie wykrzesać w ogóle jakiejś normalnej gadki. No ale dzisiaj wykrzesam z siebie normalną gadkę, słuchajcie, bo wracam do swojego normalnego życia. Już po wszystkim, co mogłam zrobić dookoła zdrowia. <laughs> Więc mam jeszcze jedną wizytę taką kończącą, że tak powiem, z lekarzem prowadzącym, ale to mnie kosztowało kupę kasy w tym miesiącu, nawet nie liczę. A ja propos pieniędzy, to mi się w ogóle zgrało z moim dzieckiem, które jeszcze raz odnawiamy, jak to się nazywa, diagnozę astmy i tam mam ileś badań i to, co się dało, zrobiłam na NFZ, ale część się nie dało, bo były na przykład poszerzone pakiety na alergeny, to są takie pieniądze. Damn, <laughs> w tym miesiącu było grubo. Nie liczę, nie chcę wiedzieć, a w poniedziałek mam wizytę za 400.
<clears throat> Tak, po to są pieniądze. <clears throat> Ale ja wydaję te pieniądze w ogóle bez mrugnięcia okiem, bo uważam, że zdrowie jest najważniejsze i kiedy się zastanawiacie, jeżeli chodzi o zdrowie, czy coś zrobić, czegoś nie zrobić, to przeważnie dobrą odpowiedzią jest zrobić to. Więc nie bójcie się, róbcie po prostu profilaktykę. A właśnie, słuchajcie, od 2 lat mam bardzo dużo różnych płatnych współprac, propozycji, są to różne produkty też takie dookoła beauty, co nie jest w ogóle związane z moim kanałem, dookoła finansów, no jest tego dużo, a nawet platformy różne sprzedażowe. I ani razu nie przytrafiło mi się nic ze zdrowiem. Jakby ktoś mi wjechał na maila i powiedział: hej Ewa, podoba mi się twój kanał, chcemy ci zaproponować płatną współpracę a propos zdrowia kobiety i pakietu dla kobiet, gdzie mogą sprawdzać swoje zdrowie w tym pakiecie za ileś tam coś tam. I to są takie badania. Ja bym od razu miękko jak w masło w to weszła. Także słuchajcie, LuxMedy, Medicover i cała reszta, walcie do mnie. Alarm, oczywiście. Dobra, walcie do mnie jak w dym. Polecam robić profilaktykę, szczególnie kobietom. Ja ze względu na historię robię 2 razy do roku, jedną w roku robię zawsze cytologię płynną. Polecam. No, także żeby ominąć jakby tą sprawę ze stresem i tak dalej i czekaniem na jakiś wynik, który determinuje przyszłe życie. Ale mamy pieniądze i mamy już nasze normalne życie i możemy już wrócić do normalnego picia kawy i nie do dojadania czekolady wieczorem ze stresu. Więc jadę z kasą, muszę się w ogóle w tym świecie teraz odnaleźć pieniędzy i zobaczyć coś, co się dzieje. Ja nie wiem, jakaś wyłączona, jakby ktoś mi po prostu jakiś wyłącznik na plecach, kurde, śrubkę wykręcił. No po prostu ja nie wiem, co się ze mną działo przez ten stres i nerwy i to wszystko. I teraz muszę wrócić po prostu do siebie i do swojego normalnego życia i do swoich normalnych rozkmin i kurde do oglądania filmów wieczorem z mężem. No <laughs> cokolwiek. No ale w końcu już mogę. Dobra, koperty, 1000 złotych. Dobrze, że mój mąż to ogarnął, wyjął kasę, bo ja bym zapomniała z tego wszystkiego. Tak. A mam bardzo fajny budżet w realu, który będę robić, mam nadzieję, w tym tygodniu. On będzie dotyczył wielu kwestii, również inwestowania, więc zapraszam już na kolejny film. Będę musiała jeszcze się chwilę skupić, dokręcić, zmontować, ale tak, mam nadzieję, że w tym tygodniu go puścimy albo w poniedziałek i naprawdę będzie fajny. A jadę ze swoimi kopertami, więc wakacje za chwilkę się kończą. I tutaj zawsze jest 500 zł, więc to jest pewien pewniak w moim życiu. Nie wiem, czy ja miałam od kilku lat taki moment, że na te koperty nie wkładałam kasy. Chyba nie. Mam teraz taki moment, że nie wkładam kasy na konto oszczędnościowe, bo przeważnie przelewałam na konto oszczędnościowe pieniądz, a teraz nie przelałam, bo wszystko mi poszło na badania, wszystko mi poszło na moje rzeczy, na syna rzeczy. Nie wiem, ile tu jest. No widzicie, No, dobrze mieć pewne, wiecie, wypracowane standardy zachowań. Oczywiście, że nie wiem, będę musiała nad czymś napisać na jakiejś karteluszce. Zaraz polecę po karteluchę. No zgubiłam, no. Zgubiłam moją karteluchę wakacyjną, czy to możliwe? Ale będę miała w ostatnim filmie kwotę i sobie zrobię tak, że zobaczę z ostatniego filmu albo policzę sobie i wezmę jeszcze z konta, zobaczę, ile na koncie mam, bo mam dwa miejsca, gdzie odkładam. Ale tu było ostatnio ponad 10 tysięcy w ostatnim filmie, więc zbliżam się ku końcowi. Między lipcem a sierpniem wyjazd, no to nic dziwnego, że się zbliżamy do końca. Muszę zrobić porządek w moich tematach budżetowych, bo chyba je trochę zaniedbałam, ale w takim sensie właśnie kopert, żeby tam gdzieś rękę mieć na tym. <laughs> Budżet dzisiaj z mężem rozpisuję, bo wczoraj dostał jakoś pieniądz, więc takie rzeczy dzisiaj wieczorem, ale powiem Wam wcześniej, no nie, to by się ze mną po prostu nie udało wcześniej. Byłam w zbyt dużym chaosie i stresie, żeby racjonalnie myśleć i byłam strasznie poddenerwowana, więc nic by ze mnie nie było. Mamy awaryjne, OC, pies i Christmas. A jakby tak. Czy ja tu do psa coś nie chciałam więcej? Zobaczymy, ile ma pies. Kochany psiaku mojego psa. Wszystko dobrze, aczkolwiek wiek widać po nim, po trawieniu. Już nic nie może spadać ze stołu, bo pojechaliśmy z nim dosłownie na jeden dzień wypad, ale to tu, to tamto spadło ze stołu dla niego. Jakaś pasztetowa chyba gdzieś widziałam, ktoś mu coś dał i później po prostu ma problemy, także nie wolno już mu nic dawać takiego. Ja mu gotuję. Boże, co dzisiaj mamy? Widzicie, ja nawet nie wiem, jaka jest data. Jestem w zupełnej rozsypce. Zakładam, że jest 10. Ale to tak działa stres. <laughs> Dajcie znać, czy któraś z Was ma w ogóle takie doświadczenie czekania na wynik histopatologii. Czy Wy normalnie podchodzicie do tego, czy jesteście w stanie wtedy funkcjonować, bo nie wiem, czy to jest osiągalne. Nie wiem, czy to jest możliwe. Coś takiego mi powiedział lekarz, że on sam miał problemy onkologiczne i powiedział mi, że po pierwszym razie na onkologii mija stres i za każdym razem już później jest lepiej i że przestaje się człowiek denerwować. No, było to, powiem Wam, takie dziwne. Ja nie chciałam, nigdy nie byłam na onkologii. Ja tylko miałam takie sprawdzanka stresujące, ale pomyślałam sobie, kurde, nie wiem, czy to jest możliwe. Może rzeczywiście.
703. Takie grube tematy, słuchajcie, ale to jest część życia taka nasza i czasem przez internet, jak coś oglądamy, mamy wrażenie, że wszystko tej osobie się układa i ona ma trochę łatwiej, na przykład ma zdrowe dzieci, ma fajnego partnera, ma dobrze płatną pracę, a te kulisy to wcale tak nie wyglądają, to tak nie jest, słuchajcie. Każdy z nas ma jakiś shit, z którym walczy. Moim shitem jest właśnie to, co Wam mówię, żebyście mieli pełne poczucie, że to nie jest tak, że wiecie, mi się wszystko udaje, jest kolorowo, bo sobie robię koperty, bo piszę budżet, bo tu studia kończone, tu się udało, tu awans w pracy. Nie, to wcale tak nie jest. Po prostu człowiek jest, no jeszcze błąd zrobiłam, rozwalony przez taką rzecz. Muszę pracować też, powiem Wam, nad swoim stresem. Czytam sobie taką książkę, która nazywa się Kod Zdrowia i ona mówi o tym, jak stres na nas działa. Zapisuje w nas pewną ścieżkę działania. Stres, sytuacje stresowe i zapisuje to tak mocno, że potrafimy sami doprowadzić się do choroby, ale jeżeli tak jest, to też sami potrafimy się z niej uleczyć, tak twierdzi autor. Dużo na razie z tego, co czytam, ma racji, bo widzę to po sobie i ja muszę walczyć z tym poziomem stresu, bo widzę, że ta sytuacja u mnie będzie możliwe, że się powtarzać. Będę mieć na niej rękę, ale nie mogę się tak doprowadzać do takiej skrajności tymi nerwami, bo no nie da się tak funkcjonować normalnie, słuchajcie. Po prostu wtedy jak dajecie stresowi jakby najwięcej pola do manewru, wtedy robi się głupie rzeczy. Ja to widzę po sobie, że muszę dwa razy więcej patrzeć na ulicę, jak przechodzę. Muszę uważać na takie... Raz mnie potrącił w tyłek samochód już. Więc to właśnie jest wtedy, kiedy skupiacie się na takim wewnętrznym niepokoju, a zdejmujecie uwagę jakby z tego, co się dzieje dookoła. Moja koleżanka miała właśnie taki wypadek wtedy. W takim momencie swoim nerwowym w życiu potrącił ją samochód i był bardzo poturbowana, z tego długo wychodziła. Ale to właśnie robi z nami stres. Wyłącza nam uwagę i skupienie. I w ogóle jak popatrzyłam na siebie w lustrze w tym tygodniu, to ja po prostu miałam, kurczę, nie mogłam się poznać. Taka twarz, jakaś starsza o 300 lat. 4, tutaj stówkę. Aha, czyli tysiaka mam łącznie z tymi rzeczami, które się dzieją na koncie. Dobra.
Napiszę, że jest 10, ale powiem Wam, nie wiem, kurde, ja dopiero teraz wracam do żywych. Dopiero teraz wracam i czasem wydaje mi się, że dostajemy takie sytuacje, żeby nauczyć się z nimi radzić i to jest moje zadanie życiowe, żeby nauczyć sobie radzić w sytuacjach stresowych, takich zdrowotnych. Kawa. O Boże, co za ulga, ludzie. Dobra. Mam nadpłatę hipoteki w tym miesiącu tylko 200 zł i ja to tak sobie napiszę, że 200 zł. W ogóle robiłam kalkulację, czy nadpłata typu 400 zł by coś dała, ale tak, jak najbardziej by dała. Z tego co widziałam, to dosyć dużo odsetek, więc można sobie takie kalkulacje wrzucić w kalkulator, policzyć na bazie oprocentowania. Oczywiście oprocentowanie może się zmienić, ale warto nadpłacać kredyt jak najbardziej. I ja tu zrobię taki manewr, że 200 ja sobie odłożyłam już teraz na początku miesiąca na subkoncie nadpłata kredytu i dzisiaj będę z mężem robić budżet z jego pensji, którą on dostał, i zobaczyć, czy da się tam jakieś stówkę albo dwie stówki jeszcze znaleźć, bo u mnie bardzo słabo, widzicie, w styczniu mi się udało 976, w lutym 836, to były różne rzeczy, bo to były różne sprzedaże, nadpłaty kredytu, Boże, jak to się mówi, zlecenia, które robiłam. Hajs z YouTube'a. Czasem dorzucałam tutaj hajs z YouTube'a, ale z hajsem z YouTube'a jest tak, że macie wpływ na konto AdSense tylko raz w miesiącu, więc ja na przykład teraz nie jestem pewna, jakie te hajsy będą i nigdy na nich nie polegam. Nie polegam w takim, wiecie, wymiarze, że coś planuję za zakup z pieniędzy z YouTube'a, bo w zależności od wyświetleń tych pieniędzy mogę mieć od 200 zł, 100 zł, 0 zł, nie wiem, przypuśćmy do 600 zł, tak? Więc ja miałam jakby takie przyzwyczajenie, że te pieniądze odkładałam i dopiero po rozliczeniu się podatkowym robiłam użytek z tych pieniędzy, także hajs z YouTube'a w ogóle zostawiam, szczególnie, że ja mam takie tygodnie, kiedy w ogóle się wyłączam, tych wyświetleń nie mam, więc nie jest to dla mnie źródło przychodu takiego, żeby, wiecie, gdzieś tam na którymś miejscu jest. No bo na pierwszym miejscu stawiam siebie i swoją pensję. To jest dla mnie źródło przychodu, a YouTube to jest trochę tak, tak jak wiecie, z pracodawcą, do którego nie do końca macie zaufanie. <laughs> To trochę tak jest. Ale może jakbym więcej tu czasu poświęcała, czy więcej się fokusowała, może rzeczywiście by było warto o tym pomyśleć. Na razie to traktuję hobbystycznie, bo mam wrażenie, że to jest też miejsce, gdzie może Was zeżreć to, że musicie często wrzucać, żeby wyświetlenia się utrzymywały, żeby były te pieniądze, jak się do nich przyzwyczaicie. A ja teraz mam taką lekkość, że mogę tu przyjść, a nie muszę tu przychodzić, mogę tu być, mogę sobie fajnie do Was gadać, mogą mi zasięgi spaść, jak gadam o cytologii na przykład. Nie muszę dawać, nie wiem, jakichś tytułów, żeby ściągnąć jak najwięcej ludzi, bo to nie jest dla mnie źródło dochodu, na którym jakoś tam polegam.
I nie chciałabym się tak psychicznie też przywiązywać do tego miejsca, no bo wiecie, no tak jak wam mówię, nie do końca mam zaufanie do platform typu YouTube i tak dalej, to jest po prostu, to są ich zasady, ich reguły gry i nie można się tak uzależniać też. Ze współpracami też jest podobnie, też nie reklamowałam nigdy produktów, które dostawałam jakby propozycje, bo nie czuję się osobą na miejscu do tego, tak szczerze mówiąc, na razie. Na razie nie, ale faktycznie jakbym dostała a propos życia, zdrowia kobiety, profilaktyki, to bym wzięła taki produkt, współpracę. Nie wiem, dlaczego nie mam takich propozycji, bo już bardzo różne miałam, niezwiązane w ogóle z finansami. <laughs> Także kończąc, powiem Wam, że nadpłata kredytu 200 zł też uznaję, że jest ok. Ja tak sobie założyłam, że 200 zł to jest najmniej, jakie będę miesięcznie przeznaczać, a co się ponad to uda, no to super, to się uda, jak się nie uda, to trudno i jedziemy dalej. Więc nie będę się dołować, bo po prostu pieniądze, kupa kasy mi poszła na badania, na różne rzeczy, na 3 konsultacje i jeszcze kolejna jest w poniedziałek. No ale to już trzeba skończyć, trzeba to dobrze zrobić i zamknąć pewien temat zdrowia, tak żeby móc normalnie funkcjonować w zdrowiu i szczęściu. Także kobitki, badajcie się, słuchajcie, to nie jest duży poziom bólu, to jest badanie profilaktyczne raz do roku, a niektórzy nawet ginekolodzy mówią 2 razy do roku robić, a chyba po 40 tak jest, robić cytologię i się nie bać zapłacić 200 zł za cytologię płynną i mieć z bani i się nie martwić. Także tak, róbcie i dbajcie o siebie. To jest też dbanie o siebie, tak, po to są pieniądze. Dobra, to nadpłata leci tu. Także wszystko fajnie z kopertami. Czuję ogromne szczęście i w ogóle ulgę dzisiaj, także zaraz się położę, odeśpię jak po maturze, po stresie z matury. I mam nadzieję, że zobaczymy się na budżecie w realu niebawem. Także fajnie, że dotrwaliście do końca, bo chyba to nie było zbyt ciekawe i porywające, co ja gadam. Ale to też jest taka strona mojego życia, która wpływa tutaj na obecność i czasem na moje znikania, bo nie jestem po prostu wtedy w stanie kręcić, jak coś takiego się dzieje w moim życiu. Także tak, cieszę się, że wyszło jak wyszło i mam nadzieję, że niedługo się zobaczymy. Buźka, pa!